Hejo, z tej strony Michał i zapraszam Was na Discorda fnaf A R Polska, w którym aktualnie, jak widać, jestem adminem. Każdy, każdemu przykłada jakaś rola. Y, Role będą napisane, wszystkie role, które będzie, no, role będą e, przypisane każdemu, e, każdej osobie po jakimś czasie. Dam li- w komentarzu przypnę link do Discorda oraz dam w opisie. No i co, serdecznie zapraszam do i robimy taki event, że do dwudziestej drugiej każda osoba, jaka wbije, dostanie specjalną rangę FNAFowy świr lub y, FNAFowy świr. Tak, dostaniecie taką specjalną rangę. I ona jest... Y, ona jest tutaj już, na przykład Shadow, o, dobra, wezmę Shadowa, nie? Tu mamy FNAFowy świr, widzicie, to jest specjalna ranga. Dobra, no to wpi- to do zobaczenia, no. Na Discordzie i za, widzimy się za rok w takim razie i na live oczywiście. Nie no, w sumie na live. Boże, dobra.